Witam w trzecim odcinku Poker Bites. Tym razem trzech członków Teamu Pro pokażę, jak grają z top parą w grach cashowych No Limit Hold'em. Kiedy jest właściwy moment, żeby wykonać zakład dla wartości? Kiedy jest lepiej sobie odpuścić? Zobacz, jak Richard Todd podchodzi do gry, mając top parę. Tutaj dostałem dobry flop, walet high, mam top parę z top kickerem i walczę z tym kolesiem. Dama walet dziesięć, dama nie jest dla mnie za dobrą kartą, ale i tak postawię. Opłaci mnie z król walet, król dziesięć z drawem do koloru, albo z królem czy z dziewiątką. Po prostu starałem się coś wygrać z moją ręką, chciałem wciągnąć do gry te ręce, które nadal chcą trafić jakiś układ, jak drawy czy słabe pary. Dobra, podsumujmy. Gdy trafiłeś to w parę mając inicjatywę przeciwko pojedynczemu przeciwnikowi, to zawsze stawiaj na flopie. To może wydawać się oczywiste, ale czy wiedziałeś, że ta sama zasada tyczy się również turna? Naprawdę. Wywieraj presję na swoich przeciwnikach. Pozwalaj im popełniać błędy. I wyciągnij wartość, na którą zasługuje twój układ. Mając pozycję jest to bardzo łatwe, ale robi się trudniej, gdy jej nie mamy i pokaże nam to w następnym rozdaniu Lex Veldhuis. Tutaj tylko sprawdzę, myślę, że moja ręka jest wystarczająca. Myślę, że mogę tu sprawdzić, jeśli on trzybetuje, to często mogę czterobetować, żeby równoważyć swój zakres. Mogę zagrać z tą ręką bez pozycji, myślę, że jest wystarczająco silna, że niekoniecznie muszę mieć tutaj inicjatywę. Sprawdzę go przynajmniej dwa razy i potem pomyślę. Nie sądzę, że wykona tu zakład dla wartości, ponieważ jeśli czekam, to znaczy, że mam rękę, która może dojść do showdownu, z której jestem zadowolony. Więc nie sądzę też, że będzie mnie blefował. Więc jest szansa, że poczekał za mną mając asa na turnie, albo że nie wierzy mi i ma króla. Więc po prostu postawię, ponieważ nie sądzę, że za często uzyskam od niego zakład. Dlatego muszę to zrobić sam i on musi teraz podjąć decyzję.
Wiecie, czasem lepiej jest dać komuś szansę na wykonanie blefu, ale nie sądzę, że w tej sytuacji by z tego skorzystał, ponieważ tak jak mówiłem, jeśli sprawdzę na flopie i poczekam do niego na turnie i na riverze, to znaczy, że będę zadowolony z dojścia do showdownu. To było bardzo luźne, no więc widzicie rezultat jego gry. Z pewnością myślał, że mam jakiegoś wysokiego trefla na ręku i próbowałem kraść. Jeśli bym poczekał, to poczekałby za mną, więc mogliście natychmiast zobaczyć rezultat tego typu sytuacji. Więc czego nauczyliśmy się z tego rozdania? Nie będąc przebijającym preflop, masz ograniczone opcje, zwłaszcza nie mając pozycji. Lex rozegrał to bardzo dobrze, tylko sprawdzając na flopie. Jego przeciwnik uznał ten ruch jako okazanie słabości, co daje nam znakomitą okazję do zgarnięcia dużej kupki żetonów na riverze. Nie mając inicjatywy, nie chcesz grać w dużej puli. Zamiast tego staraj się grać pasywnie przy pierwszych kartach wspólnych i wykonaj duży zakład dla wartości na riverze. Następne rozdanie zawiera jedną z najważniejszych rzeczy, którą powinieneś wiedzieć o top parach. Oglądaj uważnie. Tutaj mam as walet. Trafiłem na flopie asa, as trzy dziewięć z drawem do koloru. To dla mnie całkiem niezły flop. Wykonam continuation bet i zobaczę, czy będzie chciał zapłacić. Jeśli by sprawdził, to obstawiałbym go na słabego asa, nie na as dama czy as król, więc na pewno stawiałbym dalej przy takich kartach jak dama, król albo walet. Grałbym uważnie przy dziesiątce czy ósemce, ale przy niższych kartach jak dwa, cztery albo pięć stawiałbym dalej. Ale jeśli wykonałby check raise, to odpuściłbym sobie przy niskich, nic nieznaczących kartach. W większości przypadków przy niskich kartach na turnie postawiłbym i spasował.
Pewnie pytacie, jaka była ta ważna rzecz, więc Richard miał plan na każdą rundę licytacji, nawet zanim doszła na stół następna karta. Wiedział, że stawiałby przy każdych niskich i wysokich kartach, ale czekał przy każdych średnich. Gdyby napotkał się na check raise, to by spasował. Zawsze przemyśl swój plan gry, żebyś mógł mieć więcej czasu na skupienie się na tellach i wielkościach zakładów. Teraz jestem pewien, że poradzisz sobie z tym, czego nauczy cię Matthew the Molder w następnym rozdaniu. Tutaj trzy betuję z as dama off przeciwko graczowi Teddy K K. Wydaje się on być bardziej po stronie tight, aczkolwiek ma zdrowy procent trzy betu. Nie sądzę, że siedzi tutaj tak długo, około siedemdziesięciu rozdań, ale nie widziałem, żeby do tej pory robił coś zbyt szalonego. Wykonam c-bet na flopie as walet trzy. Będę miał dość często najlepszy układ, na dodatek może nadal sprawdzić mnie z gorszym asem albo nawet z waletem. Na turnie również postawię, ponieważ myślę, że dość często będzie miał niższego asa. Może mieć dwie pary z król walet, ale nadal nie podejrzewam, że przebije z król walet na turnie, więc ja z łatwością mogę wykonać zakład. E, Mógłbym też potencjalnie poczekać za nim i sprawdzić na riverze, myśląc, że może gra do mnie float, nie mając pozycji. River sparował waleta i mam podział z każdym asem. Myślę, że wykonam tu overbet, żeby zmusić go do spasowania tych rąk, z którymi dzielę się pulą. Staram się zmusić go tutaj do pasu z asem albo nawet z waletem. Aczkolwiek dostał na turnie seta króli, które na riverze dostały fulla, nie mogłem się spodziewać, żeby to spasował.
Nie wiem, mogłem potencjalnie poczekać za nim na riverze, ale sądzę, że spasowałby dość często takie ręce jak as sześć, z którymi dzieliłbym się pulą. Chore rozdanie, prawda? To, co Matias tu zrobił, nazywa się zamienienie gotowego układu w blef. To zaawansowana koncepcja używana przez profesjonalistów, gdy są albo, po pierwsze, w tyle do zakresu przeciwnika, albo po drugie, gdy jest duża szansa, że przeciwnik ma taki sam układ. Dobra, zobaczmy, czego dowiedzieliśmy się z tego odcinka Poker Bites. Top parą po pierwsze, zakład dla wartości jest naszym standardowym ruchem. Po drugie, posiadanie pozycji jest kluczowe. Po trzecie, dzięki pasowaniu w trudnych sytuacjach oszczędzamy pieniądze. I po czwarte, zamienienie swojej ręki w blef jest czasem sposobem na wygraną.